Dzień dobry. Jak wy się dzisiaj macie? Dajcie znać. Jak wam się dzionek zaczyna? Z tej strony Ola Ler z najlepszych kursów angielskiego. Witam Ciebie osobiście w porannej motywacji i Ciebie zapytuję, jak Ty się dzisiaj miewasz. I bardzo ważne jest to, że bez względu na to, czy Ty jesteś dzisiaj podekscytowany albo podekscytowana, czy szczęśliwa, czy spokojna albo spokojny, czy zlękniony, czy wymęczony, czy wściekły, jakby to nie było, to jest okej, jest to w porządku. Więc do tego zachęcam Was bardzo serdecznie, żeby od tego zacząć tą poranną motywację, żeby się zastanowić, jak ja się dzisiaj mam i po prostu to przyjąć, że tak jest i tak może być i to jest w porządku. No dobra. Cześć moje anioły, dobrze, że jesteście. Witajcie się tutaj na czacie. A dzisiaj będzie troszkę kontynuacja tematu z wczoraj. Wczoraj taki zapodałam temat, jak się prowadzi biznes z trójką dzieci i powiedziałam, słuchajcie, że prowadzi się go codziennie poprzez małe kroki, które wykonujemy, które podejmujemy, pomimo tego, że czasami może być trudno. Dam Wam przykład. Moja córka ma ospę i na przykład dzisiaj obudziła mnie o godzinie, nie wiem której, może drugiej i przyszła, że ona chce ze mną spać, ale strasznie się wierciła, ja w ogóle nie mogłam usnąć, wszystko ją swędziało, płakała w ogóle. No i mam zarwaną noc. Czy to spowodowało, że nie wstałam dzisiaj o 5 rano? No taka prawda jest, że nie wstałam dzisiaj o 5, wstałam o 4:45, ponieważ postawiłam sobie budzik na wcześniej i wczoraj wieczorem poszłam spać o godzinie 23:30. 21:30, sorry. O 9, czy, tak dobrze mówię? Tak, o 9:30 wieczorem poszłam spać. 21:30, po to, żeby wstać za 15 piąta dzisiaj rano. I jest to dla mnie zbawcze, bo dzięki temu mam tą chwilę dla siebie, zanim zacznie się ten mój szalony dzień. Więc są różne przeciwieństwa losu, różne trudności, które powodują, że można byłoby usprawiedliwić się i nie wykonać tego swojego postanowienia, nie? Jednak siła, słuchajcie, olbrzymich rezultatów drzemie nie, mam fajny cytat dla Was. Siła olbrzymich rezultatów drzemie nie, słuchajcie, w jakichś talentach, tylko w czynnościach wykonywanych systematycznie i po trochu. Mam dla Was fajny cytat od pana, który nazywa się Jim Rohn. Sukces to kilka prostych dyscyplin praktykowanych każdego dnia. Nawet tu można byłoby kropkę postawić, że sukces to kilka prostych dyscyplin praktykowanych każdego dnia. Za chwilę będzie druga część zdania, ale sukces to jest 15 minut angielskiego praktykowane każdego dnia.
Dobre samopoczucie, poczucie wdzięczności, szczęścia i radości bez względu na to, czy się noc przespało, czy nie, to jest wstawanie o tej 5 rano lub wcześniej każdego dnia, żeby mieć czas na to rano, żeby skoczyć pod prysznic, zimny prysznic i dosłownie pobudzić ciało do działania. I co jeszcze robię? Ja jak wchodzę pod zimny prysznic rano, strasznie nie lubię tego robić. Dzisiaj zmarnowałam 20 minut pod prysznicem, bo najpierw ten ciepły prysznic, chociaż zazwyczaj od razu zimny, ale dzisiaj, wiecie, po tej nieprzespanej nocy siedzę pod tym ciepłym prysznicem, no tylko się ogrzeję trochę, nie? Sobie myślę, dobra, to teraz ten zimny, ale za chwilę jeszcze tylko peeling sobie zrobię. Dobra, to ten zimny prysznic. A, to za chwilę, bo jeszcze sobie tutaj, sobie no nie no, ile będę pod tym prysznicem siedzieć, nie? Dawaj ten zimny. I ja, kiedy biorę zimny prysznic, mam taką już swoją praktykę, że wtedy wielbię Boga, bo jestem osobą wierzącą, jak zresztą widać, dostałam wczoraj od mojej córeczki. Tak, jestem osobą wierzącą, więc zawsze staram się modlić modlitwą uwielbienia. I wiecie, kiedy ta modlitwa uwielbienia ma największą tak jakby siłę w moim odczuciu? Kiedy tobie się dzieje źle, a nie kiedy tobie dzieje się dobrze. Więc zawsze pod tym zimnym prysznicem bądź uwielbiony, Panie Boże, Stworzycielu, Ty, który wszystko dajesz i ożywiasz, który pozwoliłeś mi dzisiaj zacząć nowy dzień. Bądź uwielbiony. Słuchajcie, powiem wam szczerze, dlaczego to robię? Bo wtedy ten prysznic tak nie jest dla mnie taki trudny. W momencie, kiedy masz w sobie wdzięczność, też nieważne, czy jesteś osobą wierzącą, czy nie, idź tam po prostu po ten zimny prysznic, wiesz, albo idź robić jakąś taką rzecz, która dla ciebie jest trudna, nie? Właśnie z wdzięcznością w swoim sercu i wtedy to jest łatwiejsze, naprawdę. Bo wtedy nie traktujesz tego jako coś złego, tylko jako idziesz tam z taką wdzięcznością, z radością. Przysięgam, że ten zimny prysznic nie jest taki zimny wtedy. Ale do rzeczy. Więc tak, moje anioły, codziennie, codziennie, codziennie. I tak się osiąga sukces, czy to przez ćwiczenie siły woli codziennie, czy to przez codzienną medytację i wdzięczność, czy to przez codzienne nauczenie się chociaż jednego słowa w języku angielskim. Jedno słówko dziennie, masz 365 słów w ciągu roku. Wiesz, jakby się poprawiła twoja umiejętność komunikacji, twoja umiejętność porozumiewania się w języku angielskim, czy nawet w języku polskim. Edzia mówi, ale jazda. No, Zwał jak zwał. Jeżeli to się sprawdza, to nie jest to szaleństwo. I właśnie tak się odnosi sukces. Sukcesu, nam się wydaje, że żeby odnieść sukces, to my musimy mieć jakieś przeolbrzymie talenty, predyspozycje, że sukces odnoszą takie osoby, którym się udało. Ostatnio ktoś mi powiedział, że pierwszy milion to trzeba ukraść. Nieprawda, ja pierwszy milion zarobiłam tymi ręcami. Po prostu każdy może osiągnąć swój cel, swoje marzenie, jeżeli tylko wykona mały krok. Nie będzie czekać, aż nadejdzie idealny moment. Bardzo nieidealny moment ja w tym momencie mam, ale to nie zmienia faktu, że rano wstaję i czytam i się uczę, zdobywam nowe umiejętności. Od razu, zanim przejdę dalej, nawet w drugiej części cytatu, nawet zanim przejdę do historii o człowieku, który nosił bydle na plecach codziennie, to ja mam do ciebie pytanie, hej, czy ty w ogóle masz jakikolwiek cel, marzenie albo pragnienie swojego serca, które od dłuższego czasu gdzieś tam się przypomina czasami? Wpisz w komentarzu słówko tak, jeżeli tak jest. Czy ty w ogóle masz świadomość tego, co ty chcesz osiągnąć? Czy jest jakiś taki plan, jakieś takie marzenie? Nawet nie musisz się dzielić tym, czym to marzenie jest, ale czy ty masz jakąś taką myśl, gdzie na samą właśnie myśl, że tak mogłoby być, robi ci się cieplej na sercu. Masz tak? Dajcie znać, bo jeżeli nie, to musimy zrobić poranną motywację o tym, jak marzyć, jak planować, bo przyznam szczerze, że ja też miałam przez dłuższy okres czasu taki totalny brak marzeń, słuchajcie, takie totalne wyjałowienie, takie totalną taką beznadzieję, że po prostu nawet nie przyszło mi do głowy o czymś sobie zamarzyć. To w ogóle nie było na moim radarze. Ania, poszukuję tego, jestem na tym etapie. Ania Strużyńska, tak. Dobra. No to co? Dwie osoby tutaj mają jakieś cele, marzenia. O matko, Renata ma. Super, świetnie. Może może zrobimy jakąś tą tablicę marzeń, co? Jak myślicie? Jest tutaj ktoś, kto ma tablicę marzeń? Jola, super, że masz. Świetnie. No, ale słuchajcie, jest nas kilkadziesiąt osób tutaj, więc to jest ciekawe. Edzia szuka nadal, świetnie. To poszukiwanie też jest rewelacyjne, też jest świetne, bardzo twórcze, nie? I teraz tak, sukces to kilka prostych dyscyplin praktykowanych każdego dnia. Jaki krok możesz podjąć dzisiaj? Mały, minimalny krok. Jakiś taki 1% w kierunku twojego celu albo marzenia, albo odnalezienia takiego celu albo marzenia. Zastanów się nad tym, jaki jeden mały krok mogę wykonać dzisiaj. Jeżeli to jest angielski, aha, Aga, ja kiedyś miałam, Aga, co tam się podziało z tymi marzeniami, co? Co tam się podziało? Czy nie czas jest na to, żeby dać im troszeczkę, co? Tutaj wiatru w skrzydła, w żagiel, Aga.
Jak myślisz, byłabyś skłonna rozważyć taką możliwość, żeby znowu zacząć marzyć? Uśmiech, radość, dobra, co tobie daje uśmiech, co tobie daje radość? Chciałabym wam opowiedzieć pewną historię. W mitologii greckiej jest taka historia o takim bohaterze mitycznym, który nazywał się Milos Krotonu. Milos Krotonu. Milo był znanym zapaśnikiem i atletą w starożytnej Grecji, ale w jaki sposób on osiągnął swoją siłę i swoją doskonałość, czym zasłynął Milo? Milo, wyobraźcie sobie, urodziło się, słuchajcie, bydle. Taki mały cielaczek to się chyba nazywa, co? I wiecie, co zrobił Milo? Jak ta mała krowa, mały byk. No, ciele, to będzie ciele. Jak ten cielaczek był mały, to Milo codziennie nosił go na rękach. Jakie to słodkie, co? No i co? Ten cielaczek jadł sobie codziennie, codziennie sobie spał, codziennie sobie rósł. Niezmiennie Milo nosił go w swoich ramionach codziennie, aż do tego etapu, w którym to z bydlaczka zrobił się byk. I Milo był w stanie unieść byka na swoich ramionach bez żadnego problemu. I tym zasłynął Milo, że był tak przepotężnym zapaśnikiem i miał tak olbrzymią siłę, że potrafił nosić byka na swoich ramionach. No ale jak on to zrobił? Czy on się urodził takim osiłkiem? Czy on się urodził takim wspaniałym zapaśnikiem? Nie. On po prostu codziennie nosił to bydle na ramionach. I wtedy w miarę jak to bydle stawało się coraz cięższe, to Milo nie był tym obciążony, bo był przyzwyczajony do czego? Do zmiany, małej zmiany codziennie o 1%. No. I pisze tak Michał. Czasami człowiek mierzy siły na zamiary i marzenia zostają spychane, ale nie można ich wyrzucać. Wygodnie jest mierzyć siły na zamiary. Znaczy trzeba mieć realistyczne cele, ale bardzo wygodnie jest, słuchajcie, nie zabierać za swoje cele i marzenia. No bo wtedy nie musimy się mierzyć z porażką. Ale mam dla Was drugą część cytatu. Sukces to kilka prostych dyscyplin praktykowanych każdego dnia, jak to noszenie tego bydlęcia, nie? Aga mówi, że Milo wierzył w siebie. Milo wierzył w potęgę małych kroków.
W siebie nie wiemy, czy wierzył. Ale wiesz, jak on by wziął, spróbował podnieść byka, po prostu tak o z ulicy, z marszu, nie byłby w stanie tego zrobić. Niepowodzenie to kilka błędów powtarzanych codziennie. Jeszcze raz całość. Sukces to kilka prostych dyscyplin praktykowanych każdego dnia. Niepowodzenie to kilka błędów powtarzanych codziennie. <sighs> Kilka błędów powtarzanych codziennie. Nie znosiłam naszych poranków tutaj. Próba zrzucenia dzieciaków z łóżka, kiedy one nie chcą wstawać, zawsze chryja rano. Zawsze szybko, szybko, szybko. I zawsze żartowałam, że moje dzieci jak dorosną, to będą musiały iść na terapię, żeby przerobić sobie szybko, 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 szybko. Ciągłe pospieszanie, ciągłe życie w takim ciągłym pośpiechu. I te takie nasze poranki, takie krzyczące, takie poirytowane. Bo pomimo tego, że ja wstaję wcześniej, to dzieci wstają o godzinie 7, czy tam powiedzmy za 15 siódma i to już jest za późno. Znaczy za późno, jakby wstały się, ubrały, to by nie było problemu, ale oczywiście zawsze jest, nie chce mi się wstać i tak dalej. Co więcej, wieczorami dzieci po przedszkolu chciały sobie pooglądać też bajki i po tych bajkach zawsze chryja po oglądaniu, nie? I od kilku dni, słuchajcie, testuję taki system, że jeżeli mi wstawanie wcześniej służy, to może im też posłuży. Ale to, wiecie, tak jakby no nie chcę narzucać na nich swoich teorii, tak? Bo to są jednak dzieci, więc daję im wybór. Przychodzę rano i mówię: dzień dobry, dzień dobry. Kto ma ochotę pooglądać bajki? Kto ma ochotę pooglądać bajki? No i zawsze tam. <laughs> Mówię, to zapraszam, zapraszam. Macie anioły, wybór, a budzę je godzinę wcześniej. Godzinę wcześniej. Anioły, macie teraz wybór. Kto ma ochotę pospać, niech sobie pośpi, a kto ma ochotę pooglądać bajki, zapraszam, wstań, ubierz się, przygotuj się do dnia, włosy rozczesz i możesz sobie pooglądać bajki, podczas kiedy ja przygotowuję śniadanie. I wyobraźcie sobie, że to działa. I one, tak, ta moja jedna córeczka, która jest chora, nie chciała wstać, chciała spać. Jest to jak najbardziej zrozumiałe, nie będę jej budzić na siłę bez przesady. Zwłaszcza, że ona się budzi w nocy, tak? Więc ona sobie spała. Ale pozostałe dwie wolały rano wstać i wolały mieć taki czas dla siebie rano, kiedy one mogą robić to, co one chcą. I wyobraźcie sobie, że te poranki są tak spokojne, bo one przez pół godziny, jedna pójdzie sobie na komputer, proszę bardzo, druga sobie chce pooglądać bajki, nie ma problemu, pół godziny, ale one są już przyszykowane do szkoły i potem ja nie muszę ich, wiecie, same chętnie wstają z łóżka, no i siup, nie? I wieczorem nie będzie już oglądania telewizji, można pooglądać rano, jak ktoś wstanie.
Niepowodzenie to kilka błędów powtarzanych codziennie. No to właśnie tym naszym niepowodzeniem takim to były te poranki. A wystarczyło wprowadzić kilka prostych dyscyplin praktykowanych każdego dnia i jest zupełnie inna dynamika interakcji w domu oraz zupełnie inny start dnia dla mnie i dla nich. Więc dzisiaj chciałabym Cię zostawić z taką myślą, z takim pytaniem, co dzisiaj możesz zrobić, żeby zrobić pierwszy swój mały krok w kierunku swojego celu albo marzenia. Może pójdziesz na jakiś szybki spacer rano, a może, no nie wiem, otworzysz jakiś kurs i zrobisz sobie jakąś lekcję. Może zastanowisz się nad swoimi marzeniami, planami? Jaki jeden krok możesz wykonać już dziś, już teraz, nie czekaj na później, już dziś, już teraz. Aga mówi, no a u nas to w gry tylko w weekend. U nas też tak było do tej pory, że godzinę w sobotę, jak były posprzątane pokoje wszystkie i godzinę w niedzielę za to, że poszły do kościoła, bo one nie lubią chodzić do kościoła, nie muszą lubić, ja to rozumiem i też nie brałabym ich, gdyby nie fakt, że nie mam ich z kim zostawić, a sama chcę iść. Dlatego dostają w niedzielę godzinę też. Ale taką wprowadziłam teraz zasadę i to się sprawdza, to nie jest dużo czasu, które one dostają, a to motywuje ich do tego, żeby z łóżka wstać, ponieważ jest to towar bardzo chodliwy, to oglądanie, wiecie, no bo tego mało jest, więc wiadomo. Każdy ma tam swoje zasady i tak długo jak się sprawdzają, to są dobre zasady, nie? Jak to działa w waszej rodzinie, każdy jest inny, każda rodzina ma inną dynamikę, każdy też jest inny, a dzisiaj coś dla ciebie do zrobienia. Czy mogę was o to prosić? Proszę wpisać w komentarzu słówko, tutaj odpowiednie. Czy wiecie, co macie zrobić dzisiaj? Czy podejmiecie to działanie? Czy jesteście gotowi do tego, żeby podjąć to jedno dzisiaj działanie, jedną rzecz, żeby taki jeden wykonać dzisiaj? Czy masz w sobie taką gotowość? Czy masz w sobie takie przekonanie, gotowość i chęć, żeby dzisiaj wykonać jeden mały krok w kierunku swojego celu, marzenia albo pragnienia? Czy są tutaj takie osoby, które chciałyby spróbować dzisiaj zrobić jedną małą rzecz, jakiś jeden mały krok, no, nawet zastanowić się nad tym, co chcę, czego potrzebuję. Michał, wiemy i podejmuje, brawo ty. Michał, witaj na pokładzie osób, które chcą zawalczyć o swoje marzenia. Aga, brawo, bardzo się cieszę, że ty też. Kto jeszcze tutaj jest chętny i gotowy? Proszę bardzo, Ania, spacer przed pracą, idę, bomba. Edzia, tak, świetnie. Kto jeszcze chciałby podjąć jakieś działanie? Jeden mały krok, 1% w kierunku twojego celu, pragnienia, marzenia, nawet jeżeli to jest po prostu zastanowienie się nad tym, czego ja chcę, być może, no nie wiem, posadzę jakąś jedną małą roślinkę, No, ja mam, no jak chcesz mieć ogród warzywny, ja właśnie tak ostatnio zaczęłam od kupienia gotowych sadzonek ziół i wsadzenia do doniczki. Tak się zaczęło. Iza jest na pokładzie, dobra, to mamy team, mamy ekipę, która jest gotowa podjąć jeden mały krok. Fajnie. Maria, wstałam rano, pół godziny wcześniej i słucham angielskiego radia. To jest mój nawyk od roku, pomaga, działa. Maria, bardzo się cieszę i dziękuję Ci, że się tym podzieliłaś jeszcze na sam koniec, dlatego że no to właśnie pokazuje, jak wiele można osiągnąć w ciągu, słuchajcie, pół godzinki. Pół godzinki. A ja się już z Wami żegnam. Jutro się pochylimy nad takim fajnym cytatem. Nie życzymy sobie łatwiejszego życia, nie życzmy sobie łatwiejszego życia, życzymy sobie, byśmy stali się lepsi. O tym może sobie pogadamy jutro, co? Czy my chcemy, żeby nam było w życiu łatwo? No bo mi się bardzo często wydawało, że ja chcę, żeby było mi w życiu łatwo, a teraz już tak nie chcę. Ale o tym jutro. Życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile masz świadomość tego, czego Ty w życiu chcesz, czego pragniesz, o czym marzysz i chęci wykonania jednego małego, minimalnego kroku w kierunku tego celu codziennie. Ostatnia szansa, żeby tutaj wpisać komentarz, żeby się pożegnać z innymi, no bo lecimy, słuchajcie, cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Do zobaczenia jutro w tym samym miejscu, o tej samej porze. Buziaki, pa pa.